Reprezentant Ostrovii Ostrów, później Iskry Ostrów, a w momencie, kiedy ta drużyna wycofała się przed sezonem z rozgrywek, zasilił drużynę opolskiego Kolejarza i dwóch młodzików, Sakowski i Kłopot. Znakomity start Andrzeja Huszczy. Dobrze także wystartował Jacek Bruchheiser, ale Andrzej Huszcza zwiększa przewagę nad doświadczonym Jackiem Bruchheiserem. Huszcza, Bruchheiser, teraz próbuje atakować Bruchheisera Dariusz Kłopot, odjechał gdzieś daleko pod bandę okalającą opolski tor. Potworzyły nam się pary na opolskim stadionie. Zacięta walka o trzecią pozycję dwóch młodzieżowców, Dariusz Kłopot i Mirosław Sakowski. Dariusz Kłopot cały czas na trzeciej pozycji, ale nęka go tam atakami Mirosław Sakowski. Na pewno nie jest to speedway na wysokim poziomie, ale są to emocje. Walka mało doświadczonych jeźdźców o jeden punkt w tym wyścigu. Na pierwszych dwóch pozycjach nic się nie zmienia, prowadzi Huszcza, za nim Bruchheiser, teraz próbuje atakować Dariusza Kłopota po zewnętrznej Mirosław Sakowski. Jeszcze na pewno ten zawodnik przypuści jeden atak po zewnętrznej Sakowski, czy Kłopot odeprze ten atak? Walka do końca, zawsze się opłaca. Mirosław Sakowski ostatnim atakiem na ostatnim łuku ambitnie walczył, walczył do końca, otrzymuje potężną burzę braw od opolskiej publiczności, zdobywa jeden punkt, pokonuje Kłopota, który przyjeżdża na linię mety jako